Pilarka łańcuchowa jest przeznaczona do ścinki i przycinania drzew oraz do cięcia wymiarowego, na przykład drewna twardego. Przygotowanie spalinowej pilarki łańcuchowej napędzanej benzyną do użycia. Zapewniaj, by podczas wykonywania czynności przygotowawczych silnik był zawsze wyłączony. Skontroluj poziom benzyny i w razie potrzeby uzupełnij benzynę, używając benzyny Aspen dwutakt. Skontroluj poziom oleju i w razie potrzeby uzupełnij olej, używając oleju do pilarek łańcuchowych. Wymiana łańcucha piły. Odblokuj hamulec łańcucha. Zdejmij osłonę łańcucha piły. Odkręć nakrętki pokrywy sprzęgła i zdejmij pokrywę. Obróć śrubę regulacyjną do oporu w lewo, by zluzować łańcuch. Zdejmij łańcuch i wyjmij prowadnicę. Wyczyść prowadnicę i pokrywę sprzęgła. Uważaj, by otwarte było doprowadzanie oleju do urządzenia i na prowadnicę. Z powrotem załóż w urządzeniu prowadnicę. Załóż nowy łańcuch na prowadnicę i sprzęgło urządzenia. Zapewnij, by łańcuch piły został prawidłowo założony, zgodnie z kierunkiem obrotu łańcucha. Kierunek ten jest oznaczony na łańcuchu piły za pomocą strzałki. Lekko naciągnij łańcuch piły, obracając śrubę regulacyjną w prawo. Z powrotem załóż pokrywę sprzęgła i dokręć ręcznie nakrętki. Silniej naciągnij łańcuch, aż będzie stykał się z dolną krawędzią piły.
Unieś końcówkę prowadnicy i dokręć nakrętki pokrywy sprzęgła. Jeśli łańcuch daje się ręcznie przesuwać po prowadnicy, jest on prawidłowo napięty. Włącz hamulec łańcucha. Z powrotem załóż osłonę łańcucha piły. Użytkowanie pilarki łańcuchowej. Zdejmij osłonę łańcucha piły. Włącz hamulec łańcucha. Wciśnij przycisk dekompresji. Dławika używaj wyłącznie przy zimnym silniku. Postaw pilarkę łańcuchową na ziemi i umieść prawą stopę w tylnym uchwycie urządzenia. Chwyć przedni uchwyt urządzenia lewą ręką. Pociągnij prawą ręką za linkę rozrusznika. Powtórz te czynności kilka razy, aż silnik zaskoczy. Następnie wyłącz dławik, wciskając go z powrotem do środka. Pociągaj prawą ręką za linkę rozrusznika, aż silnik się uruchomi. Wyjmij prawą stopę z tylnego uchwytu urządzenia i przez kilka sekund dociskaj prawą ręką dźwignię gazu. Silnik będzie potem pracować z prędkością właściwą dla biegu jałowego. Wyłącz hamulec łańcucha. Pilarka łańcuchowa jest teraz gotowa do użycia. Po użyciu pilarki należy natychmiast włączyć hamulec łańcucha i wyłączyć silnik za pomocą przycisku zatrzymywania silnika. Następnie należy wyczyścić urządzenie i założyć osłonę ochronną.